Tak jak zawsze mówię o tym, że nie chcę mówić o zbiórce, o kweście podczas Wielkiej Orkiestry w kategoriach rekordów, natomiast cieszę się, że tych pieniędzy jest dużo lub bardzo dużo i to wygląda w tym momencie, że będzie ich bardzo dużo.
Wylicytowaliśmy tort, zestaw wędlin, no i szczęśliwym losem padł nasz telewizor tutaj. To jest szczęście, to nie ma powiedziane, że co roku to samo. Szczęście dopisuje.
Dużo losów kupować.
Dużo losów kupować i czekać po prostu na wynik. Łącznie mieliśmy 41 losów i z tego padł szczęśliwy numer 99.
Ponieważ chcemy pomóc dzieciom, które chorują i pomóc Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy.
Wiadomo jest, że w grupie jest siła. Czym więcej nas będzie, tym ta kwota może być coraz większa. Jesteśmy gronem przyjaciół, które ze sobą trzyma cały czas, więc po co się licytować nawzajem, jak można coś zrobić wspólnie. Tak jak orkiestra gra cały czas. Więc stąd ten pomysł, wyszedł to spontan i działa się ta akcja na sali. Podjęcie decyzji padło parę minut przed licytacją, ale wyszło chyba super i wylicytowaliśmy serduszko za... Borys, ile?
12 tysięcy.
12 tysięcy złotych.